Naznaczywszy Bóg dla Polaka pokutę i narzędzie prowadzące po drodze pokuty, naznaczył powinności, stosunki, wszelkie postępowanie Polaka z narzędziami tymi jako pole, na którym Polak złożyć powinien owoce chrześcijaństwa, dotąd w duchu tylko noszonego. Stąd to powinności przywiązane do tego pola stały się główną powinnością Polaka pokutnika, pierwszym czynem jego chrześcijańskim, warunkiem bytu, wolności i zbawienia jego. Ta powinność nie może być spełnioną wedle prawa ziemi samej, czynem tylko zewnętrznym, poddaniem się sile, posłuszeństwem niewolniczym, co i najniższe nawet stworzenia zmuszone są czynić. Powinność ta może jedynie być spełniona wedle prawa i w duchu Chrystusowym, w uczuciu miłości i ofiary chrześcijańskiej, która poświęca się chętnie dla prawdziwego dobra każdego bliźniego, a zatem i bliźniego narzędzia pokuty. W uczuciu poddania się i wierności chrześcijańskiej dla tegoż bliźniego narzędzia, w uczuciu poszanowania i pokory chrześcijańskiej należnej dla myśli Bożej, spoczywającej na wszelkiej władzy, zarówno czy ta władza idzie z łaski lub z dopuszczenia Bożego, zarówno czy ta myśl Boża spełnia się. Powinność ta może jedynie być spełniona w charakterze chrześcijańskim, który przy powyższych uczuciach stawi zawsze dla wszelkiej władzy swojej prawdę, szczerość i czystość wewnętrzną, który do powyższych uczuć łączy zawsze uczucie poddania się Bogu, zależności od Boga samego, a stąd wolności i energii chrześcijańskiej. Uczucia te, sprzeczne z sobą i niepodobne do spełnienia w prawie ziemskim, w prawie Chrystusa zgadzają się i łatwo spełniają się, stanowiąc jedno uczucie wyższe, jeden charakter chrześcijański. Chrystus Pan jest tego wzorem dla człowieka, a Polak dla rachunków swoich powołany został, aby siłą chrześcijańską, powiększoną w pokusie, szedł bliżej od wielu za wzorem tym, aby pogodził obowiązki swoje dla Boga z obowiązkami dla władzy, aby w całej rozciągłości spełnił słowa Chrystusa Pana. Oddawajcie cesarzowi, co jest cesarskie, a Bogu, co jest boskiego. Żadne prawo i zwyczaj świata, żadne położenie człowieka nie usprawiedliwia połamania prawa Chrystusowego, bo prawo to dane jest, aby spełnionym było w każdym położeniu, w którym Bóg stawi człowieka wskutek rachunków jego. Żadne położenie nie usprawiedliwia fałszu, kłamstwa, pochlebstwa i zdrady, bo postępowanie chrześcijańskie nie przestaje nigdy być powinnością, którą człowiek spełnić powinien dla wszelkiego bliźniego, a tym bardziej dla bliźniego urzędnika swojego.
A cóż jest najdroższą własnością narodu naszego? Co jest tym dobrem, którego jako chrześcijanie i Polacy powinniśmy bronić przede wszystkim i bezwzględnie, stając się nieposłusznymi wszelkiej władzy, opierając się najprzeważniejszej nawet sile nastającej na to dobro nasze? Tą własnością, tym dobrem jest idea nasza polska, ta myśl Boża spoczywająca na Polsce, ta nić święta, która przeznaczona jest łączyć przez wieki Polskę z niebem, ta dusza narodowości, ta siła żywotna ojczyzny naszej. Kiedy więc idzie nam o obronę tej świętości narodu naszego, znikać w nas powinien wszelki wzgląd na nas samych, na prawo ziemskie i na ziemię. Ciężkie bowiem następstwa idą dla narodów niestrzegących świętości, którą Bóg powierzył im do strzeżenia. Każdy naród ma powierzony sobie taki skarb, ma ideę swoją, ma drogę i kierunek naznaczony sobie wedle rachunków swoich i każdy naród może być silnym tylko ideą swoją, spełnioną w duchu i praktykowaną na ziemi swojej. Idea Polski jako narodu, w którym pierwsze ziarno Słowa Bożego padło na grunt duszy czujący i miłujący, jako narodu, który przyjął chrześcijaństwo z miłości, z czuciem, jest ideą pełni chrześcijańską. Pochodzi ona ze Słowa Bożego, jest częścią Słowa tej idei najwyższej, tej myśli Bożej, podanej światu przez Chrystusa. I tylko spełniając tę ideę, dając jej życie w sercu i na ziemi swojej, może Polska żyć w sile i w pomyślności jej naznaczonej. Przez życie idei polskiej Słowo Boże żyć będzie w Polsce, bo życie cząstki da życie całości Słowa, która wedle prawa niebieskiego łączy się z żyjącą na ziemi cząstką swoją, a ta całość niebieska to Królestwo. Ten Kościół Chrystusa, żyjąc w Polsce, będzie potęgą swą zasilać Polskę, będzie prowadzić ją po drodze naznaczonej dla niej jako dla narodu, sługi Słowa Bożego, narodu, urzędu chrześcijańskiego.